Cześć kochani, witam Was na moim vlogu w odcinku spontanicznym, słuchajcie, bo się właśnie dowiedziałam, no właśnie to bym skłamała, ale się dowiedziałam wczoraj, że u nas w Mackay jest dzisiaj Mackay Show Day, a tak naprawdę taki festyn trzydniowy, więc skoro teraz jest piękna pogoda, to stwierdziłam, pędzimy dzisiaj, więc biorę Was z nami na festyn miastowy w Mackay. Tak jeszcze dla wyjaśnienia, my właśnie byliśmy teraz na plaży. Może Wam tutaj wrzucę parę fotek albo ujęć z plaży, bo było przepięknie. Jest naprawdę pogoda taka piękna, że szok. A zaczął się dzień, no niezbyt i stwierdziłam rano, że może jednak dzisiaj nie pójdziemy. Natomiast jednak się zrobiło tak pięknie, że idziemy na ten festyn. A dlaczego pomyślałam, nie idziemy dzisiaj, a idziemy jutro? Bo słuchajcie, w Mackay te festyny są trzydniowe. Czyli tak naprawdę taki główny dzień jest najkrótszym dniem. Jest to ostatni dzień, w którym jest tak zwane public holiday, czyli takie święto, no nie narodowe, ale miastowe. Ludzie pracujący w bankach, na poczcie, czy tam w jakichś innych instytucjach finansowych i tego typu miejscach mają wolne, a wszyscy inni typu restauracje, czy też jakieś sklepy, to jest wszystko otwarte tak jak w niedzielę. Tak naprawdę powiem Wam, że my już 9 lat mieszkamy tu w Mackay, dopiero teraz <laughs> pierwszy raz idziemy na ten festyn, mimo tego, że to jest naprawdę wielkie wydarzenie tutaj w Mackay, ale też w każdej innej miejscowości, gdzie odbywają się te festyny, bo tak naprawdę te festyny odbywają się w każdej miejscowości, regionie, czy też jakimś wielkim mieście w Queensland, w naszym stanie Queensland, tym tropikalnym Queensland. Natomiast jak to jest w Western Australia, w Victorii, w New South Wales i innych stanach, powiem Wam szczerze, że do końca nie wiem, dlatego że nigdy tam nie mieszkaliśmy, zawsze w Queensland i próbowałam dla Was się dowiedzieć w internecie, natomiast mało tam jest informacji na ten temat. Jedyny grafik tych wszystkich show znalazłam właśnie dla Queensland. Każde miasteczko, region czy tam miasto mają w innym dniu ten swój show day. My już pędzimy z plaży się przebrać do domu na ten festyn, bo jednak zrobiło się tak gorąco, że nie wytrzymamy w tych długich rękawach, bo na początku dnia zanosiło się na deszcz o temperaturę, bo tu jest zima. Natomiast przebierzemy się i zabieramy Was zaraz na ten festyn. Pędzimy już, słuchajcie, na Mackay Show, ale powiem Wam, że jest tak późno, jest już po czwartej troszeczkę, a po piątej się już ściemnia, więc mam nadzieję, że Wam cokolwiek pokażę i że zdążymy. Tutaj już jesteśmy, Jamie ma mapkę. Show me the map.
Tak, tu będziemy mieli, co się dzieje właśnie w który dzień, o której godzinie, więc fajnie, że jest plan. I tu jest też mapka. Ale tak jak mówiłam, jesteśmy pierwszy raz, więc kompletnie nie wiem, co się tutaj dzieje i co będzie, ale jest to po prostu festyn. Niby na wielką skalę, więc zobaczymy. Jamie już idzie, ale chyba nie tam, gdzie trzeba. Come on, Jamie, this way! Czyli jak widzicie, to jest po prostu właśnie taki festyn z budami. Pełno bud, świecące, wiadomo, jakieś do jedzenia, różne rzeczy takie odpustowe. Zaraz Wam pokażę bliżej, ale tak to mniej więcej wygląda. Dobra, idziemy pooglądać, co tutaj mają w budach. Ale wiecie, co mi to przypomina? To wygląda jak takie imprezki tego typu w Ameryce. To mi przypomina właśnie. Mam nadzieję, że w ogóle coś widać, bo widzę, że tutaj tak ciężko. Różne takie, widzicie, gry, no dosłownie chyba właśnie tak jak w Ameryce, jak na filmach czasami pokazują, można coś wygrać i tak dalej. To właśnie tak to tutaj wygląda. I oczywiście stanowiska do jedzenia też z takimi, wiecie, no, świństewskami, wata cukrowa, fryty, jakieś inne rzeczy. Jamie kroczy, na razie nic nie mówi, że cokolwiek chce. No ciekawie to wygląda. Szkoda, że tak późno tu jesteśmy. Jakbyśmy przyjechali szybciej, to by można było więcej porobić. <laughs> Jamie na razie się bawi sam ze sobą, że tak powiem, wygłupia i patrzy wszędzie. Na razie go nigdzie nie ciągnie, więc ciekawie. Pierwszy jego raz w takim czymś. Tu jakieś straszne straszydła się wyprawiają. Nie wiem co to, ale ja za takimi rzeczami nie jestem.
Tutaj się zatrzymaliśmy przy rybkach Baby Shark, zaraz wam pokażę i Jamie koniecznie chce sobie zagrać, ale ja nie wiem, na czym to polega, zaraz przejdziemy może więcej stanowisk i zobaczymy, co warto, gdzie warto się zatrzymać. Dobra, idziemy dalej. Yes, Jamie! Cheese! A tutaj za chwilkę odbędzie się wyścig świnek. Zaraz wam pokażę, ciekawe jak to będzie wyglądało.
Up for grabs. So, are you ready? Come on, are you ready?
Jej!
Watch them, Kenny. They're coming around pretty quick. It's the blue pig in front. It's Boss Hog.
<laughs>
Watch them coming around that last bend. They're pretty tricky on the last one. Into the bucket they go. Oh, Ken, the blue one, Boss Hog.
Jej, zakończyły.
<laughs> Here you go, guys. They're pretty fast and furious.
Ale widzicie, to właśnie tak wygląda jak taki olbrzymi festyn, nawet tam strzelają. I u nas to jest właśnie na takim wielkim placu, na którym właśnie często jest cyrk albo tam inne przedstawienia. To teraz właśnie, jeżeli chodzi o to Mackay Show, to się odbywa tutaj też na tym wielkim placu. Olbrzymie to jest, wam powiem. No jak na takiej średniej wielkości miasto Mackay, to nie wiedziałam, że będzie to takie duże i będzie tyle stanowisk. No setki wam powiem, naprawdę. No może dziesiątki, ale może setka będzie. Jamie prowadzi. Where are we going, darling? Ale zobaczymy, co się tutaj dzieje. Wow, did you see that? Come on, let's have a look. Dobra, pędzimy dalej, idziemy zobaczyć jakieś karuzele. Jamie już się zmęczył chodzeniem i oglądaniem. Ale Jamusiek jest taki grzeczny, patrzy i co jakiś czas mówi, że też by chciał na przykład te rybki złapać. Ale powiem wam, że nie nalega i jest naprawdę grzeczny, bo ja na razie nie wiem, na co tu w ogóle warto wydać tę kasę, a nie chcę za dużo wydać, bo powiem wam, że facet przed chwilą mi zaśpiewał właśnie 10 dolców za jedną gierkę. Więc no między 10-20 dolców, żeby sobie zagrać w coś, to mniej więcej jest. Za sam wstęp było 16 dolarów za mnie, czyli za dorosłego, a dziecko za darmo do 6 lat. Ale i tak jak na to, że właśnie ta cena nie zawiera niczego, żadnych karuzel, niczego, tylko sam wstęp, no to dość sporo.
Idziemy, idziemy, ale chyba się zgubiliśmy, wam powiem. Nie wiem, czy idziemy dobrze. Hej, cheese! Jamie! O, a tutaj nawet mają takie zwierzątka, żeby sobie pogłaskać. Osiołek też jest. No, fajnie. Do pogłaskania i do zrobienia sobie zdjęć. Tutaj jest kucyk mały i wielbłąd, zobaczcie. Także taka różnorodność na tym show, tym festynie. U nas jeszcze mają zwierzątka. Jamusiu, jak ci się podoba? Podoba się? Podoba się? Tak. Jamie powiedział, że mu się podoba, więc chyba mu się podoba. O. <laughs> A tu proszę, co mamy? Krówki. Na show też są krówki, można sobie zobaczyć. Hello, hello, australijskie. Be careful. Ale one są duże. No, nieźle. Fajne krówki? Tak, no to dobrze.
Hello, cows.
Hello, cows. Powiedz cześć, krówki.
Cześć, krówki.
W Polsce są czarno-białe, a tu mają takie. Głównie. <laughs> Bo czarno-białe też czasem są. Which one do you want to go on? On the train, okay. I ulubiona rozrywka Jamie'ego, pociąg. A tu proszę węże i inne gady.
Można sobie nakarmić. Widzicie węża? Proszę. Chyba zasłaniam wam. A tutaj można sobie kamyczki łowić. Oczywiście trzeba zapłacić najpierw. Ale no, ciekawe doświadczenie też pewnie dla ludzi. No, tu się musiałam zatrzymać i wam pokazać. Patrzcie, jakie to jest. No nie mogę, kurczę, jak na jakimś tym theme parku. Wiecie, jak są te rollercoastery, tutaj też są rollercoastery, niesamowite. No, nieźle. Zmierzamy teraz chyba do największej atrakcji tutaj, bo takiego wielkiego koła, nie pamiętam jak to się nazywa ta karuzela. Ja nie mogę na niej być, <laughs> bo mi jest od razu słabo, ale wam pokażę. No, a tu wiadomo co, koło kręcące się. Ale ja mam chorobę lokomocyjną, ja bym nie mogła na tym. Niestety, a to pewnie największa atrakcja. A tam patrzcie, też kręcąca się karuzela wielka, wysoka. Standardzik, ale też bym nie mogła, bo też mam właśnie nie dość, że lęk wysokości, to jeszcze chorobę lokomocyjną. No i misiowi się wiadomo co spodobało, proszę bardzo. Yes! Ale chciałam wam powiedzieć, że niestety wtopiliśmy, bo nie wzięliśmy niczego na komary. Już się ściemnia, nie zamierzam stąd jeszcze wychodzić, a jednak komary zaczynają się odzywać. No widzę, że Jamusiowi się taki klimat podoba. Mi też zresztą, ja lubię takie klimaty festynów, szczególnie na taką skalę, że widać, że się dzieje i że jest porządnie to zrobione. No myślę, że każdemu się podoba. Pokażemy wam jeszcze więcej, ale idziemy też może z czegoś skorzystać. Wow, to jest szaleństwo. Nie wiem jak wy, ale ja to bym tego nigdy nie zrobiła. Nie weszłabym na to. W życiu.
Powiem wam, że ja sobie myślałam, że to będzie takie, wiecie, taki byle jaki festyn, ale masakra, ile to jest bód, karuzel, w ogóle rzeczy do robienia, do kupowania, w ogóle gierek, masakra na skalę naprawdę, powiem wam, amerykańską, tak jak się w filmach widzi takie wielkie festyny, to właśnie to tu jest. A tu jak Jamie jest zainteresowany, chodzi sobie, patrzy, gdzie sobie się dzieje. O matko, a takie coś widzieliście kiedyś? Wow, kosmici, o matko. No nie, tu to by mnie głowa bolała. <laughs> Jamie się zastanawia, na co chce iść i co chce robić. Zaraz pędzimy i z czegoś skorzystamy. Tak, Jamie?
Nie.
Nie, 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 nie. Tak, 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 tak.
Nie, nie, nie.
Nie, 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 nie. Chyba tak. Bo tam patrzył na parę rzeczy, to zaraz zobaczymy, co wybierze.
Nie, nie.
Going well.
<laughs>
You got a star.
Yay!
Try get some more stars.
Is it fun, Jamie?
Okay, 66. You get to pick a toy now.
Jamie już wygrał zabaweczkę dla siebie, jest przeszczęśliwy. Are you happy? Jamie idzie zamyślony, zastanawia się, co chce. <laughs> Idziemy już gdzieś. Jamiemu się zdecydowanie podoba, widać po minie. <laughs> Powiem wam, że ja już się chyba z wami będę żegnała teraz, to znaczy wkleję to na koniec filmiku, ale żebyście mnie jeszcze widzieli. W każdym razie, słuchajcie, jestem naprawdę oczarowana, w ogóle w szoku, o tak, to będzie lepsze. Jak to tu zostało zrobione na wielką skalę i w ogóle ile tu jest rzeczy, jakiś karuzel, jakiś gierek. Zresztą widzieliście, pokazywałam wam, no niesamowicie. Nie wiem, na co się zdecydujemy, ale z Jamiem na pewno na coś pójdziemy. Jamiemu się też mega podoba i sam nie wie, na co iść, ale ziewa mi tutaj, więc chyba jest zmęczony. My już się z wami żegnamy, idziemy troszkę jeszcze tutaj spędzić czasu i pokażę wam fajerwerki. Trzymajcie się, pa pa! Tu teraz się zebraliśmy na dachu, żeby czekać na fajerwerki, bo zaraz ma być pokaz. Jamie cały podekscytowany.
Jakość średnia, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Ciekawostka australijska, że tutaj sobie stoimy, czekamy na fajerwerki, a ludzie sobie tutaj kawkują, biwakują, siedzą sobie na pakach, w samochodach, pootwierane te bagażniki i siedzą sobie tam, z kocami ludzie są.
Stop the number the day.
No i właśnie tak jak mówię, z kawami, z jedzeniem i tak dalej. No i tak oto się z Wami żegnamy. Zmykamy już do domu. Mam nadzieję, że show się Wam podobało i wszystko, co dzisiaj nagrałam. Trzymajcie się do następnego razu. Pa, pa!